W dniach dziewiątego dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Lubelskim Centrum Konferencyjnym w Lublinie odbyła się dziewiąta edycja Ogólnopolskiego Szczytu Gospodarczego O S G dwa tysiące dwadzieścia trzy. Państwo, gospodarka, bezpieczeństwo. Wojna w Europie. Polska w obliczu nowych wyzwań. To temat przewodni szczytu, a zarazem wspólny mianownik dla wielu inicjatyw, projektów i strategii realizowanych przez rząd i poszczególne resorty. To doskonały temat zapewniający niezwykle ciekawą i inspirującą dyskusję na wielu płaszczyznach. W trakcie debat prowadzone były dyskusje poświęcone zabezpieczeniu polskiej gospodarki w dobie wojny na Ukrainie pod kątem konsekwencji gospodarczych wynikających z wojny oraz zamrożenia relacji handlowych z Rosją. Wśród poruszanych zagadnień odniesiono się do bezpieczeństwa narodowego, gospodarczego, energetycznego i finansowego, jak również rozwoju potencjału infrastrukturalnego i innowacyjnego.
Tradycyjnie podczas szczytu odbyła się gala, podczas której zostały wręczone statuetki Bursztyn Polskiej Gospodarki dwa tysiące dwadzieścia trzy. W ten sposób wyróżniono osoby, firmy oraz instytucje, które swoją działalnością i determinacją przyczyniają się do rozwoju gospodarczego kraju.